Kabareton, którego kolejna już edycja odbyła się w Amfiteatrze Miejskim. Na scenie jako pierwszy wystąpił aktor kabaretowy, filmowy i teatralny Grzegorz Halama.
Śpiworka, ja wiedziałem, że tak będzie. Tak. Ja wiedziałem, że tak będzie, mógł wziąć śpiworek. Ja wiedziałem, że tak będzie. Mhm, mhm. Ja wiedziałem.
Występowało mi się świetnie, super kontakcie z publicznością i, i, i ludzie się dobrze bawili. Jestem przezadowolony. Biskupiec jak najbardziej.
Solidną dawkę humoru okraszoną magią i iluzją zaprezentował natomiast Pan Lee.
Dużo osób mówi, że to kabaret, jedni mówią, że to stand-up, bo mam taki bardziej mocniejszy język, natomiast ja robię tak na dobrą sprawę one man show i to nie jest ani kabaret, ani stand-up, tylko jeszcze coś z, spoza w ogóle tych dwóch działów, nie? Jeszcze łączę to z iluzją, więc to już w ogóle jest co innego. Natomiast wydaje mi się, że to środowisko powinno się tak trochę pootwierać na siebie nawzajem i to by było super. Wydaje mi się, że też to w tą stronę zmierza trochę.
Ostatnią z gwiazd wieczoru był kabaret Czwarta Fala.
Tu od razu od wejścia widać było, że to jest taka publiczność na tak, jak my to mówimy w takim żargonie.
Publiczność responsywna, to jest takie mądre słowo.
Tak, tak, tak. Bardzo fajnie wciągali się w jakieś rozmowy, w, w żarty, także tak. Naprawdę publiczność na...
Fajnie, na luzie ten amfiteatr jest mały może, ale jest taki fajny klimacik.
Jest bliższy kontakt z widzem, że czuć te reakcje, słychać te śmiechy, można jakieś Takie drobne gesty wygrywać na scenie, to jest wszystko widoczne, bo na większych obiektach to jest ciężko takie coś przemycić, a tutaj naprawdę tak kameralnie było i widać było to, czuć było taki ten fajny klimat, który się załączył.
fajnie. Tak, było bardzo sympatycznie, naprawdę.
Mhm.
Najlepszą ocenę tegorocznemu biskupieckiemu kabaretonowi wystawili sami widzowie.
W sumie najbardziej to pan Lee mi się podobał.
Czwarta Fala, też bardzo fajny był. Oglądam go często na Facebooku.
Pan Lee rewelacja, naprawdę.
Uwielbiamy kabarety z rodziną oglądać i wychodzić od małego z dziećmi.
Byliśmy w zeszłym roku i w tym roku, także podoba nam się, przychodzimy cyklicznie, także na pewno nam przyjdziemy następnym razem.
Ja to jestem pierwszy raz tutaj w Biskupcu na kabarecie, także jest fajny, nie? Warto, warto przyjechać, poglądać.
Sama rozrywka, wesoło i tak dalej, nie?
Przed nami wakacje pełne wyjątkowych wydarzeń, dlatego uważnie śledźcie profil Biskupca, gdzie znajdziecie między innymi kalendarz letnich atrakcji w gminie Biskupiec.